Cześć kochani! Dzisiaj będziemy, jest piątek wieczorem, od tego zacznijmy, jest piątek wieczorem. Przyjechaliśmy z Markiem specjalnie w piątek wieczorem, dlatego że chcemy przygotować ścianę pod kładzenie płytek. A żeby kłaść płytki, to ponieważ tu stanie kabina, tu musimy najpierw położyć dwie warstwy gumy tej wodo coś tam. Tej takiej, co byśmy nie przemiękali przez płytki. W związku z tym ta ściana już jest wyznaczona, dotąd będzie malowane. Natomiast tej ściany w ogóle nie ma. <laughs> Więc tak naprawdę zaczniemy od tego, że z Mareczkiem tą ścianę zbudujemy. Zapraszam pana z płytą, panie budowlańcze. Już żeśmy sobie przycięli na zapleczu, słuchajcie, płytę. Pan budowlańcze teraz ją wniesie. O. Pan budowlańczy jak da radę ją podniesie. Się jaja okażą, jak będzie za długa. I nie wejdzie. No i o, widzicie? Rachciach ciach zrobione. Fajnie wyszło. Poczekajcie, pokażę wam. O. Fajnie wyszło nawet, przyjemnie. Mam nadzieję, że warstwa będzie gruba. Gumka jest konkretna. Bo tutaj poprawiałem pędzelkiem wkręty od GK. Bo żeby było elegancko, jednolicie, jednorodnie. No i to tyle, słuchajcie. Na dzisiaj finito, pepito. Od jutra będziemy atakować gruntowanie. Pewnie klej, glazura, starter, jakieś te sprawy, coś. Coś stworzymy tutaj, słuchajcie. Coś stworzymy. My kończymy na dzisiaj. Do zobaczyska jutro. Trzymajcie się ciepło, spokojności. Hej. Już włączyłeś?
Tak, włączone cały czas.
Cześć kochani. Dzisiaj kolejny dzień, sobota. Może niezbyt rano, dlatego że zanim was tu zaprosiłem, to sobie poprzeliczałem, poprzemierzałem te płytki. Wyznaczyłem sobie linie startowe. Ja akurat robię tak.
Że płytkę pierwszą od podłogi odznaczam sobie, robię sobie listwę startową, w tym przypadku akurat z profilu sufitowego i kleję tak naprawdę drugi rząd płytek. Ten pierwszy uzupełniam potem, dlatego że z podłogami bywa różnie. Potrafią pływać, potrafią gdzieś tam ząbkować i tak dalej, więc jest bardzo trudno ustawić sobie idealną pierwszą linię startową od razu bezpośrednio na podłodze. Taką sobie wymyśliłem technikę, taktykę, nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Jak ktoś z Was jest glazurnikiem albo się na tym zna lepiej ode mnie, to pewnie mi powie albo mnie zruga. Natomiast tak sobie wymyśliłem, mam pierwszą płytkę przyklejoną. Jest poziomo, jest w pionie w sensie płaszczyzna ściany. Jakby i tak to wygląda. Rozrobiłem sobie bardzo niedużo kleju, dlatego że chciałem po pierwsze zobaczyć, jak to będzie mi szło, żeby w razie czego nie wyrzucać, gdybym musiał tu jakieś produkować sobie poprawki. No i tyle tak naprawdę. Nic tu wielkiego się nie dzieje. Proponuję wziąć się samemu też za taką robotę. Później wam pokażę, bo mam bardzo fajną maszynkę, jeżeli oczywiście wystartuję, bo jest starutka. Mam fajną maszynkę do cięcia, tak? No bo wiadomo, że gdzieś ta ściana się skończy, czy tutaj, czy tutaj i trzeba będzie tą płytkę przyciąć. Żonka moja sobie wymyśliła, żeby nie były fugi równo krzyżowo, tylko żeby się mijały mniej więcej pół na pół, tak? Więc też będę musiał następny rząd startować z połówki takiej płytki. Więc jak będziemy ciąć, to zaproszę Was na dwór i pokażę Wam moją maszynkę do cięcia glazury. To sobie ocenicie, czy to fajne, czy to nie fajne. No i to tyle. Do zobaczyska, jak będę miał kawałek ściany. Na razie, hej. <laughs> Zabieram Was teraz, pokażę Wam moją maszynerię do cięcia płytek. Opowiem coś niecoś o niej. Słuchajcie, już jesteśmy na dworzu. O, tak wygląda maszynka do cięcia. Jak widzicie, takie coś. Pochwalę się troszeczkę. Jest to taka maszynka troszkę jak kamieniarka. Jak widzicie, płytkę, żeby uciąć, to się kładzie na stole, opiera się o opornik i najeżdża się na jakby nieruchomo zawieszony silnik z tarczą. Wjeżdża się po prostu tarczą w miejscu cięcia, zaznaczam sobie gdzie chcę. Maszynka jest o tyle fajna, że ma możliwość wcinania się w środek płyt, więc mogę sobie również gdzieś tam wycinać w dużych formatach na przykład otworki na gniazdka, czy inne jakieś takie rzeczy.
Maszynkę można też przechylić do szlifu. Już Wam pokazuję. Proszę bardzo, można odchylić silnik, widzicie? Do kąta jakiegoś tam zadanego. Oczywiście regulowane to wszystko jest, więc można sobie... Ja tutaj mam wyregulowane na kąt 45 do szlifu narożników. Co jest jeszcze fajnego w niej? Maszynka ma obustronny posuw, znaczy jakby obustronne, jak widzicie tutaj, z dwóch stron na tarczę jest wyrzucana woda, więc tarcza fajnie się chłodzi i równo się zużywa. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? No w miarę przyzwoita, ładnie chodzi, płynnie, a maszyna ma, słuchajcie, oj, żeby was nie oszukać, z 15 lat. Z 10 lat leżała w garażu, niedomyta, niedoczyszczona, więc miałem poważne, poważne obawy, czy będzie coś z niej, jakby, czy ona nam ruszy. Słuchajcie, ruszyła, złożyliśmy ją tutaj, zalaliśmy wodą, odpaliliśmy, pompka, wszystko normalnie zadziałało natychmiast, bez żadnego oporu. Już żeśmy wykonali pierwsze cięcie, jak widzicie, płytka została przecięta na pół. Tnie nadal ładnie, tarcza jest już troszkę tępawa, ale na szczęście ta glazura jest mięciutka, więc taką właśnie maszynerią się posługujemy dzisiaj przy naszych zabawach glazurniczych. Wydaje mi się, że fajna, fajna rzecz. Było nią cięte również duże kamienne płyty swego czasu i był nią cięty klinkier, cegły. Dlatego, że tutaj można założyć dużo większą tarczę, jakby w obwodzie. Można podnieść odrobinę tak, żeby tutaj ten prześwit się zwiększył. O, można sobie wyregulować. I tu wchodziła normalnie cegła i była przecinana cegła klinkierowa bez żadnego problemu, słuchajcie. Bez żadnego problemu maszyna się bardzo dobrze sprawdzała i nadal się bardzo dobrze sprawdza, więc stary, dobry DeWalt, jeszcze chyba z czasów, kiedy nie było wszystko robione w Chinach. Mam taką dziwną nadzieję. Nie pamiętam, ona gdzieś tu pewnie ma Made in, co ona jest. Nie wiem, nie widzę. Gdzieś musiałbym poszukać, pewnie gdzieś na silniku, w jakimś takim bardziej ukrytym miejscu, żeby woda nie niszczyła, jest pewnie tabliczka znamionowa od tego. Bardzo droga była swego czasu ta maszynka. Można było za te pieniądze kupić całkiem przyzwoitą wodną maszynę Rubiego, takich dedykowaną, że tak powiem, do glazurniczych robót. Natomiast ona była kupowana właśnie z tego względu, że działa bardziej jak kamieniarska maszyna i z tego względu, że ma duży prześwit i można było ciąć bardzo grube materiały właśnie typu cegła klinkierowa. Dlatego zdecydowałem się wtedy na to, bo mi tak naprawdę była ona potrzebna do cięcia grubych kamiennych rzeczy wtedy i do cięcia właśnie cegieł klinkierowych.
Natomiast po zmianie tarczy na mniejszą średnicę, nie pamiętam jaka to tarcza, słuchajcie, zobaczcie, ta tarcza też ma z 15 lat, jak nie lepiej. I to jest chyba jakiś light albo coś tam, też od Rubiego właśnie dedykowana tarcza do już glazurniczych robót. I służy tyle lat, że to masakra. Fakt, nie było jakichś tam super hektarów robione tym. Natomiast myślę, że to, co ona napracowała się, to jej wartość mi się zwróciła w usługach, dlatego że cięcie kamienia, czy klinkierów, czy takich rzeczy nigdy nie było tanie jako usługa. A przy okazji nie było dużo pylenia i tak dalej, i tak dalej, więc fajna maszynka. Ja się bardzo cieszę, że nadal jest i że nadal działa i że jest no taka, jaka jest. Więc radość moja jest olbrzymia, o tak powiem, że ją mam. No i cóż jeszcze mam wam powiedzieć? To na razie tyle. Słuchajcie, pójdę jeszcze pochwalę się, pokażę wam. Mareczek przykleił też płytkę. Nagrana jest? A wyłączyłeś jak wychodziłeś? Bo jak wszedłem to do łazienki, to była wyłączona. A, czyli nagrana jest, no to widzieliście. Muszę go pochwalić, bo pewnie nie widzieliście, jak go chwaliłem. Mówiłem, że proszę bardzo, tą narożną płytkę mój syn przykleił samodzielnie, w ogóle bez mojej obecności i zrobił to precyzyjnie i dobrze. Także, natomiast nie przemyśleliśmy, tutaj będziemy mieli w pierwszym rzędzie bardzo niewielki odpad. Taki skraweczek dosłownie do przyklejenia przy ścianie, taki nie wiem, 4-centymetrowy. Ale tylko w jednym rzędzie, dlatego że następny rząd nie będą fugi tutaj równo, tylko będą z przesunięciem. Trochę tak jak z panelami. To, co nam odpadnie, to dajemy na kolejny rząd, w związku z czym wszystkie pionowe fugi będą gdzieś tam się powoli, powoli przesuwały nam. Nie będą trafiały jedna w drugą, nawet co drugi rząd, więc tu nie będzie równo co pół przesunięcia, bo generuje to dużo odpadów. A wzór, mam nadzieję, wam się, nie wiem, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba, natomiast wzór jest taki, że nawet to może fajnie wyglądać, jak będzie takie troszeczkę rozchrzanione po okolicy. No i dobra, jak będziemy coś działać, to się zgłosimy. Trzymajcie się ciepło, na razie, hej.
I tak oto, kochani, żeśmy na dzień dzisiejszy zakończyli. Proszę bardzo, bo jest późno, wiecie, już nie chcemy tą maszyną do docinek. Czekajcie, zrobię wam flipka. O, to wam pokażę, proszę bardzo. Tak wygląda na chwilę obecną nasza robota. Zostało nam tu w narożniku jeden rząd u góry, dokończyć te dwa paski, które tutaj są zaczęte, tu i tu. Tutaj to w zasadzie docinka już tylko. Tutaj raz, dwa, trzy płytki całe i docinka. No i oczywiście dolny rząd, nie wiem, czy będziemy go jeszcze robić ten na tym wyjeździe, czy zostawimy. Ściana wygląda na chwilę obecną, jak widzicie, tak. Myślę, że wygląda śmiesznie. O. No i dobra, kończymy na dzisiaj. Odpoczynek. Jutro wstajemy i robimy dalej. Trzymajcie się ciepło. Do jutra. Siemanderko, kochani, kończymy. Powolutku. Łazieneczki. Nasze tutaj wojownicze pobyty weekendowe. Jest niedziela popołudnie, takie już późniejsze, jest koło godziny 19, jest 18:40 dokładnie. Już jesteśmy posprzątani, spakowani, spadamy. Jak widzicie, położyliśmy na tej ściance, gdzie ma być kabina, praktycznie wszystko. Pozostał nam na samym dole tylko pas. Ten taki pierwszy, jak to mówią. I zostało niestety tutaj u góry do wklejenia O, tutaj takie dwie płytki dosłownie, dwa kawałki. Plus tutaj, gdzie wychodzi wężyk przy kibelku. O, tutaj, tutaj. Dlatego, że po pierwsze zabrakło nam kleju, o tak, to po pierwsze. Zabrakło nam kleju, muszę dokupić jakieś małe opakowanie kleju, 5-kilogramowe. To po pierwsze, a po drugie nie wkleiliśmy tutaj chociażby właśnie dlatego, że nie wziąłem diamentowej otwornicy, żadnego wyżynaka czy czegokolwiek, żeby otworek zrobić pod kranik. Tak samo tutaj nie ma, widzicie, otworków pod baterię prysznicową. Otworki będą pod baterię, którą wkrótce kupię. Także no niestety albo w przyszłym tygodniu, albo za 2 tygodnie jeszcze nas czeka klejenie, zanim to zafugujemy i ustawimy kabinę. Natomiast z sukcesów muszę Wam powiedzieć, pochwalić się. Uruchomiliśmy dzisiaj, proszę bardzo, widzicie, nie świeci. Pyk, świeci. Uruchomiliśmy matę ogrzewania podłogowego. Wygrzaliśmy ją na początku do 20, później ustawiliśmy na 25 stopni, żeby zobaczyć i to będzie temperatura taka dająca naprawdę fajny mega komfort na podłodze. Myślę, że z czasem jak się mocno wygrzeje podłoga, to będzie można nawet zmniejszyć tą temperaturkę. Ale już cieplutka, fajna podłoga. W tej chwili chodzę na bosaka i no nie jest jakoś aż tak cieplutka jak była, ale myśmy już z godzinę temu ją wyłączyli. Natomiast wciąż jeszcze jest tak, że jak się stoi okrakiem, jak ja to mówię brzydko, między miejscem, gdzie grzała, a miejscem, gdzie nie ma jej, jest nadal różnica w temperaturze, więc jakaś ta bezwładność jest. Tu jest bardzo niewiele tego betonu wylane na tej macie, więc też ta masa kumulacyjna jest niewielka, więc jakby to nie będzie jakieś tam hiper, hiper. Natomiast będzie fajne jesienią, zimą, kiedy jest zimno, nieprzyjemnie, podłogi będą chłodne. Mimo wszystko, mimo że ten mój crawl space to jest najcieplejsza podłoga, jaką sobie można wymyśleć, to będzie taka dodatkowa atrakcja i przyjemność, jak człowiek z prysznica wyjdzie i sobie stanie bosą stópką na cieplutkim. I tak to na razie wygląda. Łazieneczka jest do gipsowania, czyli te wszystkie klamoty i tak jeszcze będą wyjeżdżały stąd przynajmniej raz. Łazieneczka jest do gipsowania, łazieneczka jest do ustawienia kabiny, ale to już po gipsowaniu i po malowaniu. Ale powolutku, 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 tak jak mówiłem, sfokusowany jestem w tej chwili tylko i wyłącznie na tym, żeby tą łazienkę dokończyć. Więc tak to będzie wyglądało, proszę ja Was. Jeszcze też u góry będzie trzeba wyprowadzić na pewno wentylacyjną kratkę. To będę musiał sobie wyciąć otworek i zobaczyć dokładnie, gdzie ona jest. Wyprowadzić kratkę wentylacyjną i no, jest jeszcze tu chwila do porobienia jakichś rzeczy. Ale powoluśku, zrobi się. <laughs> Dobra, to tyle, słuchajcie. Tak wygląda. Nie wiem, czy jest się czym chwalić. Nie wiem, czy Wam się podoba akurat, jeżeli chodzi o glazurę. Wygląda to tak. I na razie to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Spokojności, hej.